Sierra 57 India Lima Foxtrot, good morning, 5 and 9 for you, 5 and 9. Thank you, 73, bye bye. Sierra Quebec 1, Golf Papa Romeo Portable, CQ SOTA. Olga Maria 1, 1 Adam Ksawery, witaj, 4 6, 4 6, 4 6 dla Ciebie, ok? Olga Maria 1 Adam Ksawery, Olga Maria 1 Adam Ksawery, 4 6, 4 6, 4 6, ok? No nie wiem, czy
Lima Echo.
Delta Mike 6 Lima Echo, good morning, guten Morgen für dich. 5 und 9, 5 und 9 bitte.
Here Delta Mike 6 Lima Echo. The signal report is 5 and 5, 5 and 5 from City of Nuremberg.
Ja, danke, 73 für dich und auf Wiederhören.
Oscar Echo 3, Oscar. Oscar November 7 Zulu Mike, Oscar Norway 7 Zulu Mike.
Oscar Norway 7 Zulu Mike, 5 and 9.
Dzień dobry, Oscar Norway 7 Zulu Mike, your 5 by 5 55.
Ja, okay, thank you for 5 and 5, 73. Oscar Echo bitte, Oscar Echo.
Roger, okay, the reference 93, thank you.
Thank you, 73. Reference is Sierra Papa stroke Sierra Zulu 006. Sierra Papa stroke Sierra Zulu 006. Thank you, 73. Bye bye. Oscar Echo bitte, Oscar Echo 6. Olga Maria 1 Adam Ksawery, Olga Maria 1 Adam Ksawery. Trójka, czwórka, 3, 4, trójka, trójka, czwórka, 3 and 4, 3 and 4, ok? Ok, dzięki, do usłyszenia, hoj. Sierra Quebec 1, Golf Papa Romeo Portable, CQ SOTA. Karol Maria. Ok, SP6 Karol Maria, tu Stefan Quebec 1, Gustaw Paweł Roman przez Paweł, SQ1 Gustaw Paweł Roman przez Paweł. Witam serdecznie, 5-9 z góry Turzec, Stefan Paweł przez Stefan Zygmunt 006. Proszę do Ciebie mikrofon.
SQ1 Gustaw Paweł Roman, tak? Przez Paweł. Kurczę, jestem w drodze i ciężko mi się skupić na znaku. Tu Stefan Paweł 6, Karol Maria. Słuchaj, no piątka, piątka, dziewiątka w tym momencie z PKP w Janowicach Wielkich. Mikrofon do Ciebie, proszę.
No fajnie, fajnie. No okej, potwierdzam. SQ1 Gustaw Paweł Roman przez Paweł, wszystko się zgadza. No fajnie, także cóż, dzięki za zgłoszenie. Pozdrawiam i no spokojnego dotarcia do celu, jak mówisz, że w drodze jesteś.
Dzięki wielkie i udanej aktywacji 73.
No dzięki, trzymaj się, do kolejnych.